Dobra. Mi się wyda...
Co, co mnie bije?
Mi się wydaje, że to jest idealne intro. Ja się otrzeci czołem, z tej strony kurwa chuj. Co? Mi się wydaje, że przesadziłem trochę z apteczkami. Chodź, pomocą ci Zakutowska.
Magic!
O kurwa!
Już poleciał.
Dasz radę, wierzę w siebie.
Oła.
Hm.
Czemu my się w ogóle nawalamy?
O, <laughs> nie wiem, nagle zaatakowały nas. O kurwa! Tak więc przedstaw się, widzowie oglądają. Yy...
Dzień dobry, ja jestem, proszę was, proszę was. Aha.
Bo to wieża podbudowana, mówiłem. Kurwa, <laughs> i jakie śmieci tu najebałem.
A, what the fuck? Nie!
Sześć plasterków pszenicy nie, nie pojebało.
Ty suko!
A ty elektrycznością bijesz. Ała.
Ja żadną elektrycznością nie biję. Co ty zrobiłeś?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ty to jest czarnuch! Chyba, do, dobry początek, to jest tylko poziom trudny.
I dobrze mi.
O kurwa, czarnuch! Jakie odrodzenie? Czemu ty się odradzasz?
Zrespiłem się obok inhibitora.
Chyba nie gramy w League of Legends.
Znasz kod do tego sejfu?
Eee, dwa jeden trzy siedem.
No nie cyberpunk.
Ej no, czemu ja nie mogę wyeliminować? Co jest?
Bo go uderzyłem.
<laughs> Gałgan. Krateczka.
A bo ten inhibitor w innym budynku był całkowicie. To wszystko tłumaczy. Jakie to jest miasto?
Czekaj, bo Rzeszowem nie można tego nazywać. A nie Podlasiem. Bydgoszcz?
Ja szczerze powiedziałbym, że to jest jakiś taki Toruń.
A jeszcze chyba...
Ewentualnie, ej, wszyscy się tu napierdalają jak w Poznaniu. Ja bym powiedział, że to Poznań.
<laughs> Kurwa, zobaczył jeden filmik napierdalania się w Poznaniu, to o, wszystko... A gdzie się napierdzielają, to jest Poznań.
Myślisz, jak ja rozpoznaję? Weź teraz skocz na linę.
Aha.
Aha. O kurde!
Dzień H P, dzień H P.
Cztery. Okazało się, że stamina się kończy, kiedy na linie jestem. To jest ten poprzedni pewnie pojemnik.
O. Ale ładna atrakcja.
Ła.
Aha, idę bez ciebie, wiesz? Patrzcie.
Nie, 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 uciekaj. Nie wieszają mnie tym razem, ale dziwne.
<laughs> Jakieś spokojnie. Zbyt spokojnie jak na Poznań.
O, bazylika.
Ej, uważaj, gdzie leziesz! Co za dzień.
Pierdala. By the way, ta gra ma jedną rzecz zwaloną, to już u kota widziałem, jak grał.
No.
Eee, Im więcej masz pieniędzy, tym rzeczy są droższe.
Serio?
A ich wartość w walce się nie zwiększa.
Aha.
Jak ja mam apteczki, które chciałbym sprzedać, to one są warte jeden, a żeby kupić sześćdziesiąt.
E,
<laughs> Kurwa.
Sie...
Chyba ty złodziej.
To jest czarny. Co ty się dziwisz?
Dziecko, dziecko.
Można bić dzieci?
Nie można tu kopać.
O.
Jeżeli twoje buty z, le- z, z prawdziwej skóry się zamaczają, to nie jest to prawdziwa skóra, gdyż prawdziwa skóra nie, nie ma kontaktu z
Plus twojej najlepszej mąki. Udowodnij, że on za tym stoi, a połowa mąki trafi do ciebie.
Hmm.
Zrobisz to dla mnie?
Pokój no.
Chyba mogę to sprawdzić.
Aha!
Jest jeszcze jedna sprawa.
Nie pytaj się, Mąka.
Butelka tej wody mogła...
Ej, plują na mnie, tubylcy.
Hmm. Ja też na ciebie pluję. Ej, oni są napaleni. Ty, chyba tutaj nie ma bezpiecznej strefy. Tak po czasie. Dobra, to nie ma bezpiecznej strefy.
Nara.
Chyba my tutaj przyszliśmy kurwa w nocy.
Pomocy. Szybko do góry, do góry, do góry. Ała. Nie zwracaj się.
A ty śmieciu. Alex mi próbował zabić.
Ty się próbowałeś zabić. Oła.
Kurwa, czemu jak powiedziałeś ała, to nagle dostałem hita.
Bo dostałem hita.
Dobra, jestem martwy. Martwy. Jestem martwy. Jestem martwy. Martwy jestem. Żyję? Nie, nieważne. Jestem martwy.
trzydzieści metrów mają dwadzieścia pięć sekund. I mnie zabili.
Oj, ruchnęli mnie tak mocno, że...
O nie, minus sto czternaście X P parkouru.
Ja widzicie, proszę.
Yy, ogólnie to jest jakbym mógł cię prosić, rób czasem przerwy między filmami. W sensie takie odkliknięcia.
Czemu?
Bo nie, bardzo długo mi się wczytuje często tego na, na program i laguje program, gdy są takie długie filmiki.
Ale...
No.
A, to chyba mów, to ci z shotcutem wytnę elementy.
No.
Tyle.
Mm.
Alex?
Biegnę, uciekam przed pościgiem, bo moja postać Hans?
Hans? Hans?
Zamknij drzwi, zamknij drzwi!
Kurwa.
Ej, ej, spokojnie, spokojnie.
Mm, dobra, kurwa, spoko.
Eee, dobra, przekonamy.
Jesteś kurwa silny dla mnie.
Ciocia.
Dobra.
Daj, bije, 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 bij go, bij go! Mamy małpkę! Mamy małpkę naszą prywatną. Nie, nie uciekniesz! Ale jednak nie.
Wierzę.
Szybko!
Czekaj, czekaj! Weź ze sobą tę jego wódę na wypadek, gdyby już coś wypił. Pali tak, że wybije wszystko, co mogło tam być.
Mm.
Czyli mi się wydaje, że nie będzie lepiej, żeby był martwy. Warto zostawić sobie taki <laughs> towar. Ej, fajnie, że wysłaliśmy randomową babę w nocy <laughs> znaleźć...
Na korty.
Ta, na kort. <laughs> Co jest tak...
O, poślizg!
O, fuck. E, minus...
Ja już dwójki nie widzę na mapie.
Wtedy. Do przodu.
Dobra, widzę już dwójkę.
Użyj, użyj lornetki, zobaczysz.
Już gdyby był w ogóle czas, by ją wyciągnąć.
Napiłeś się tej wody? Niestety. Smakuje jak szczyny.
Daj mu alkohol.
Nie, nie chcę. Nie. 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 Nie możemy go zabić? A, on nawet nie wypił tej wódki. On zmarnował wódkę. Dobrą wódkę zmarnował. Śmieć. Jakby był czar...
Schował i już pożył, dobra.
<laughs> Kurwa, on, on wie, on wie, że już nie wróci do domu na własnych nogach.
Można go okraść?
Tak.
Kradniemy go.
Pamiętaj, po uratowaniu czyjegoś życia, życia, okradnij go. Tak, Kasper? No. Czy możesz...
Zabiłem go.
No a, to ja zabiję. O kurwa. Wiesz co, krwawie. Czy Alex? Chodź tu.
Mm. Chwila. Pa.
Ja? Nie, nic. Ty wait.
Przydałoby się biec do ufałki, mi się zdaje.
Spierdalaj. Gdzieś tutaj jest Marko.
Marko był na górze. Jak ty sobie szyję niszczysz, chodząc po tej rurze? Nie ma go nigdzie?
Eee... Dobra, naćpałem się. Eee, piętnaście sekund mam. dwanaście. Eee... Eee... Eee...
No chyba się nie wywalisz przed.
Eee... Nie. Lepiej się naśpię.